Bum! Trzeba się obudzić już po świętach. Mi to trudno przychodzi, mam nadzieję, że Wam trochę lepiej. Tymczasem robota stoi, więc trzeba ją popychać. Więc spójrzcie sobie, co mamy teraz na warsztacie. Zapraszam na film. Realizację mamy dosyć ciekawą, bo jest tutaj zawartych parę ciekawych materiałów, że tak powiem. I też jakieś rozwiązania i w ogóle wygląda nietypowo moim zdaniem, więc ciekawa będzie realizacja. Jeszcze pomieszczenie samo w sobie jest bardzo fajne, więc to wszystko sprawi, że to razem będzie się świetnie komponowało. Tutaj macie zabudowę, że tak powiem, wysoką poniekąd, bo na drugiej stronie, gdzie Wam pokażę, na drugiej kartce, to będzie jeszcze wyspa, ale tymczasem skupmy się na tej ścianie. Mamy tutaj dwa kominy, na których są nadstawki, jeszcze dodatkowe kostki i ciąg górnych szafek. Wszystko jest we frontach lakierowanych, oprócz tych drewnopodobnych elementów, które tu widzicie, bo te fronty boczne oraz boczne pilastry oraz to, co to jest u góry, mamy z forniru. Blat będzie drewniany, to będzie klejonka. Także tutaj na tej ścianie mamy tylko zlew. Fronty tutaj mamy uchylne, tutaj jest zmywarka, a tutaj będzie szuflada. Gole mamy dwa pionowe, tutaj jeden, tutaj będzie drugi, więc te szafki będzie się otwierało za pomocą gola. Tą górną już i wszystkie pozostałe górne za pomocą T-bonów. Na dole podblatowo też mamy gola poziomego, tak więc tutaj mamy upkane takie rzeczy. Nie ma tutaj żadnych jakichś kosmicznych rozwiązań, typu elektryczne otwieranie lub tego typu sprawy, także to na to się składa ta ściana. Ale jeszcze, jak tutaj widzimy ten pilaster, to dalsza ciąg zabudowy będzie jeszcze okalała taką całą ścianę. Ja wam może zarysuję za chwilkę, jak to wygląda przy rzucie z góry. Tymczasem pójdźmy na drugą kartkę. Oddalamy się od tej zabudowy, którą przed chwilą pokazywałem i na pierwszym rzucie mamy tutaj wyspę. Wyspa jest dosyć duża, że tak powiem, takich jeszcze nie robiłem. Na tej wyspie też będziemy mieli blat drewniany, krytą klejonkę, plus fornirowane tutaj takie lico połączone z czarnym cokołem, lakierowanym w macie. Trzy dolne szafki, ale tutaj jest też uchwyt gola dookoła całej wyspy. Niemniej jednak tutaj z tej strony nie będzie on funkcjonalny, bo jest zakryty przez długi lakier, więc tutaj mamy wszystkie trzy szafki na kliki, zwykłe półki w środku. Co tam dalej? Druga strona wyspy od strony wysokiej zabudowy.
Mamy trzy szafki z szufladami i cztery takie z pełnymi frontami też z szufladami, plus szuflady wewnętrzne, tutaj dwie. I tutaj też mamy gole, czyli tak jak mówiłem, gole, które okalają całą wyspę dookoła, plus gole między frontami od szuflad. Także jest troszeczkę zabawy. Tutaj jeszcze, no, z racji na to, że gol okala całą wyspę dookoła, to tutaj musimy wstawić najlepiej, jakbyście wy to robili, tak jak ja, żeby to był całkowicie zespojony ze sobą element w kształcie litery C, czyli że po prostu cały bok z prawej strony, jak i z lewej strony jest takim monolitem, że nie łączymy klapek ze sobą, żeby nie było tych łączeń tutaj widać. To jest tylko projekt, więc tak tutaj jest, to wygląda na ten pierwszy rzut, ale to jest jednolity taki element. Cała realizacja składa się w sumie z 15 szuflad, tak więc było tutaj przy nich trochę roboty. Całe szczęście większość tej pracy z szufladami mam już za sobą. Teraz na dobrą sprawę zostaje nam tutaj uzbroić to wszystko we fronty, podocinać te gole, które można już dociąć na tym etapie. No i tyle. Sam montaż tych szuflad jest bardzo prosty i fajny. To są szuflady Merivo Box, do którego możecie sobie sprawdzić film w waszej prawym górnym rogu. Mam szablon i dlatego łatwo i sprawnie mi to poszło, sam montaż, bo to z tym szablonem naprawdę fajnie się montuje. Wy sami sobie na podstawie tamtego filmu musicie odpowiedzieć, czy taki szablon jest Wam potrzebny. Fakt faktem, on się przydaje sporadycznie, ale jak już jest taka okazja, gdzie tutaj mamy kilkanaście szuflad, no to to naprawdę idzie szybko i przyspiesza robotę. Na pewno na filmie tak tego nie widać, ale ta wyspa jest naprawdę bardzo wielka. Jeszcze takiej nie montowaliśmy o tym rozmiarze. Sama ta wyspa jest większa niż niejedna kuchnia na dobrą sprawę, <laughs> także będzie co biegać, jeśli ktoś zapomni iść po łyżkę albo czegoś gdzieś tu będzie gotował, ale nie oceniajmy tej wyspy po jej wielkości. Po prostu każdy montuje u siebie to, co chce i to, co mu się wymarzy. Ale spójrzcie sobie takimi małymi krokami, już nie udając, że to jest metr z kroka, tylko generalnie normalne, zwyczajne kroki. Raz, dwa, trzy, cztery i pół kroku, dopiero jesteście na końcu wyspy. Normalne kroki, tak się chodzi zwyczajnie, także jest tutaj co iść, żeby dojść z jednego miejsca na drugi. W całej wyspie mamy gole. Gole wszystkie tutaj, które są, to frezowałem samodzielnie, nie przy pomocy CNC, tylko przy pomocy szablonu. Mam już to dosyć dobrze opanowane, nieskromnie stwierdzę. Także idzie mi to sprawnie, szybko i bez żadnego kłopotu. Tutaj, tak jak wcześniej wspominałem, mamy gola między szufladami, bo mamy takie dwie górne szuflady, jedną dolną z takim wyższym frontem. Później dwie tutaj się muszą mijać, czyli tą od środkowej szuflady chwyta się za front od spodu i wtedy go można otworzyć, a tutaj u góry się chwyta O, i można otworzyć górny front. Fajnie to będzie na pewno wyglądało moim zdaniem. Idąc dalej, mamy kolejne dwie szafeczki o podobnych rozmiarach. W środku są po dwie szuflady. Dolna szuflada będzie miała front aż do gola, a to mamy dwie wewnętrzne szuflady, gdzie front będzie blumowski, blaszany. Tak więc to będzie tu ukryte. Nie będzie tutaj frontów zintegrowanych z tym dolnym frontem. Po prostu takie jest życzenie. Tak więc tu mamy to załatwione i tutaj ta ostatnia szafka jest na tej samej zasadzie jak poprzednie dwie. Tutaj jeszcze musimy wykonać zabudowę tak, aby połączyć to wszystko z szafkami, bo tutaj będzie oryginalny, zaokrąglony, oryginalny pilaster, taki połączony z dwiema krótszymi listewkami, czyli to już jest całe złączone i całe polakierowane przez lakiernika w całości. Nie będziemy tutaj doklejać jakichś klapek, że tak powiem, tylko to już jest jeden taki monolit, jak mówiłem wcześniej. Przy wysokiej zabudowie jeszcze jest taka ciekawostka, bo tutaj mamy łączony front, czyli będę po prostu, <laughs> nadużywam słowa po prostu, czyli będę ten górny front od komina łączył z tym dolnym, bo tutaj w tej szafce znajduje się docelowo sama lodówka, bo zamrażarka będzie schowana z tyłu za tą całą zabudową w skrytce. Więc tu mamy lodówkę, którą będziemy chcieli zrobić tak, żeby się oba fronty otwierały jednocześnie na życzenie klienta, aby zachować tą linię. Taką realizację obecnie działamy. Chciałem w zamyśle było tak, żeby Was przeprowadzić przez tę większość tych etapów skręcania tej kuchni, żebyśmy później mogli jechać z tym wszystkim do klienta i tam nakręcić z tego poszczególne odcinki z niektórych etapów, albo nawet może z całej. Aczkolwiek wiecie, jak to jest, chęci, a zamiary. Zacząłem się spieszyć z tą kuchnią i tak wyszło, że znienacka wyskoczyły wszystkie szafki i już większość jest pomontowana. Tak więc na dobrą sprawę zostaje nam tu w tej chwili tylko zamontowanie szuflad, frontów do tych szuflad, co być może przedstawię w następnym filmie, także śledźcie kanał. Słowem jeszcze ogłoszeń. Jest nas już 4000 osób, ponad już 4000 osób na kanale YouTube, co mnie bardzo cieszy. Dziękuję bardzo za uwagę, że fajnie, że Wam się podoba. Mam nadzieję, że jeszcze urośniemy w siłę. Gdyby któreś osoby chciały dołączyć do grupy na Facebooku, do grupy Dobrze Wiedzieć, to zapraszam serdecznie. Link do grupy dam w opisie pod filmem. Tak więc zapraszam na kolejne nasze zmagania z meblami i życzę Wam, żebyście z kopyta ruszyli w ten nowy rok lepiej niż ja na początku tego filmu. Zapraszam na kolejny film. Cześć.